Dobra, Marcin. Już. Jest. A więc dzień dobry. Dzisiaj sobie trochę porysujemy. Bez Maxa. Trochę memów będzie. No i oczywiście może trochę w Scrap Mechanic pogramy. A więc no, zaczynamy. Piszcie na czacie, co chcecie dostać, i żebym napisał. Ja sobie teraz na szybko włączę swój kanał. Max Niko, transmisja na żywo, dwóch oglądających. Dobrze, a więc proszę pisać na czacie, co byście chcieli dostać. Max Niko, transmisja na żywo, dwóch oglądających. Dobrze, a więc proszę pisać na czacie. No, czekam, czekam. Co byście chcieli dostać. No niby trzy osoby oglądają, a nikt jeszcze na czacie nic nie napisał. A więc no czekamy. Rysunki. Justyna Kowalska-Kłos, a możesz powiedzieć dokładniej? Może? Czekaj, Justyna to damskie imię. Czyli jakaś kobieta mnie ogląda. Ty. Tak. To tak oznacza, że jesteś kobietą, czy co? No, czekamy, czekamy.
No dalej nic się nie zmienia. Na czacie jest tylko rysunki. Tak. Jestem na telefonie ma... Okej, dobrze. A więc możliwe, że jesteś mężczyzną. Czekaj, chłopakiem, nie mężczyzną, bo mężczyzna, który siedzi na telefonie mamy, w sumie tak, średnio. Dobrze, a więc Justyna Kołaska-Kłos, czy możesz podać jakiś temat? No napisałem. To ciekawe, dobra, trzeba coś ładnego narysować. To na początku tylko zmienimy ten, jak się będzie nazywać, bo w sumie transmisja na żywo, średnio to się nazywa. Uważam, że to powinien być dobry mem. Ten? Nie, nie to. To powinien być dobra nazwa. Zapisz. Dobrze, a więc lecimy. Trzeba coś ładnego narysować. Pomyśl. Niech będzie pole. Pole, pole, łyse pole. Szczerze mówiąc, może narysuję mnie. To będzie jakaś część mnie. Ci, co nie będą na live, niech żałują. <laughs> Bo nie będzie zapisu. Część osób zobaczy moją postać. I to będę naprawdę ja. Ubrany tak samo. <clears throat> Będę tak samo ubrany, jak dziś jestem. Dobrze, lecimy. Jedna stópka, druga stópka. O, tu. O, tu.
Gdzie jest? O. O. Cyk. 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 O, no, pięknie. <laughs> I teraz... O Jezus, taka trochę zmutowana ta ręka lewa. Z czego ja prawie nie używam lewej ręki, więc... He. Bardzo ładna twarz. Naprawdę nice. Nie jest źle. Tu, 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 jakiś... Kurde. Trochę ciemniejszy. Okej. Tak, to ja. Bardzo ładnie wyglądam. Jakie mam spodnie? Brązowe. No tak, to ja. Czekaj, trzeba trochę jaśniejszy ten kolor, bo jednak aż takim murzynem nie jestem. O, no. To ja. Maxa wam nie narysuję, bo nie wiem, czy nam pozwoli. Włączamy telefon. Wchodzimy w WhatsAppa. I piszemy do Maxa. Mogę Już napisałem, teraz czekamy na odpowiedź. Bardzo ładnie. Czekajcie, czekajcie, bo dostałem od kolegi wiadomość, że ktoś coś robi niefajnego na transmisji. Poka mnie to transmisję. Szczegóły filmu, szczegóły filmu. Maksynika, transmisja na żywo. Co tutaj się stanęło? Pokażcie mnie tego czata. Rysunki takie. No napisałem, umiesz robić mąkę? Co rysujesz? Pokazujesz twarz? Proszę przestać. Twarz pokazujemy na 100 tysięcy subów, czyli nigdy. O tyle jak ktoś nie zna się na matmie. 1 0 0.0 0 0. O tyle. I wtedy pokażemy twarz. Jaka rozdzielczość, jaka rozdzielczość. No to nice. No napisałem, umiesz robić mąkę, co rysujesz? Dobra, czyli taki taktyczny, szybki Q&A. Ja jestem na telefonie. No napisałem, umiesz robić mąkę? Chyba tak. Co rysujesz? Siebie. I napisałem do Maxa, czy napisałem do Maxa, czy mogę też go narysować. Jeszcze nie odpowiedział. Pokazujesz twarz? Na razie nie. Chyba. Bo ja tylko siebie tak narysowałem, bo ładnie nie umiem. Teraz uwaga, nie to. Ctrl Z. O, będzie cezura. O, no. Super.
Jezus, jak to wygląda. No to nice. Dobrze, a więc teraz pójdziemy na Discorda. Na Discordzie wchodzimy tutaj, na śmieszki Yoshiego. Dokładnie. Jezus, ale zacina mi się wszystko na live. Karmelek wysłał. <laughs> No, nawet śmieszne. Prośba, nie krzyczcie na leniwych ludzi, przecież oni nic nie robią. No właśnie. FC Bayern Monachium, FC Barcelona. Dokładnie. Wygrali 8-2 Bayern. Fight me on PS4. Oh, wait, you don't have PS4. Fight me in real... Oh, wait. You don't have real life. Destruction 100. <laughs> Jezus, dobre. To było planowane. Oh shit, oh shit. Ban reklama off topic to nie meme. Robienie mema z Puchatkiem, robienie mema ze Steve'em. Tego nie chcę mi się. Mars to od tyłu sram, a Messi to od tyłu jest elo. Pozycję ramion w wodzie. Kraul na plecach żabka sikając. He. Nauczyciel, z czego się tak śmiejesz? Ja z niczego, mój mózg. Hipopotanos. Hehehe. Wykładowca, sprawdźcie sami swoje prace i postawcie sobie oceny. Ja z ziomeczkami 80, 77. Rzadkie zdjęcia rekina, który nadepnął na klocka Lego. <laughs> Twój stary piano odciął ci internet. Kiedy spokojnie pijesz cukier i nagle poczujesz herbatę. Sprośny żart, na którym powinienem być za młody. Moja mama, mój tata. Taki zrozumiały nawet. Teraz enter i pies sprzedany. Posor zmarł po 30 dniach postu. Próbował pobić rekord Jezusa. Haha, pozer. Jesteśmy dorosłymi i poważnymi ludźmi. Tak, mamy 27 lat. Tak, jak załóżmy kupiłeś... Jaką zasłonę nam kupiłeś do łazienki? Taką. Android, iOS. Nie wiem. Przestępczość w Sandomierzu. Ksiądz Mateusz, Banczerz Pan. To na hajsownikach.
Ja próbuję iść spać. Jakieś koty, dwa koty na zewnątrz. O! Jezus. Krzyk pterodaktyla. Mogę wam go nawet teraz puścić. Tak, Max nam pozwolił. A więc zaraz Maxa narysujemy. Zaraz tylko pokażę wam krzyk pterodaktyla. Krzyk pterodaktyla. Dokładnie tu się zaczyna. <laughs> Hehe, ale śmieszne. Bo rozumiecie, bo haha. Szampon DX2 za 20 włosów. Przeszczep włosów za 35 tysięcy. Kiedy jesteś w gościach i w toalecie puściłeś takiego belzbula, że w całym domu go było słychać. Hehe. Furnens. Kononowicz. Viki Gabor. Nie, znaczy się Roxana Węgiel. Tak naprawdę Węgier. Ale ludzie mówią na nią Węgiel. Kononowicz Węgiel. <laughs> To się pier... Uno. Fajnie. To się, o tutaj. Mocno. Idealnie w tym miejscu. W tym pikselu. Mocno pozdrowić najlepszy fast food. Jasne. Pozdrawiam McDonald's. Tato, możesz mi wysłać jakąś wiadomość w stylu co tu robię w jej? Potrzebuję do mema. A co to jest mema? Memy to takie śmieszne rzeczy w internecie. Jak ty chcesz, żeby ludzie w internecie się śmiali, to wyślij im swoje zdjęcie. O! 1 września, gdy jesteś dzieciakiem. 1 września, gdy jesteś rodzicem. Nice. Koniec. Papa. Just joking. Ha, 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 ha. Beka z was. Ha. Teraz rysuję Maxa. Uznajmy, że on też będzie miał długie spodnie. Jest starszy, ale niższy.
Ale pięknie to narysowałem. <laughs> Dobrze, cyk, cyk, cyk. Jedna ronia. Druga ronia. O nie! Cofnij. A więc to będzie ona ten kolor. O, cyk, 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 pyk. O, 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 o i cyk. Ha! Tak, udało mi się, chyba. Dobrze, uznajmy, że ma niebieską koszulkę i różowe spodnie. Albo niech będzie czerwone spodnie. Opa, opa, opa. O! No i super. Nie, cofnij. On ma blond włosy, więc zrobimy mu blond włosy. Ma blond włosy i jednego brakuje. Pięknych okularów. Proszę, to jest Max. I teraz proszę, radzę wam szybko to robić, bo będzie cenzura. Proszę, no gotowe. <laughs> Dobra, a więc jak masz na nazwisko? A to potrzebne ci jest? A to ci potrzebne? Otwórz codzienną skrzynkę. Kod promocyjny. Promokod. Użyj kodu, aby możesz otrzymać darmowe punkty bonus lub złote monety. Quatzi Q U R T Z Y Min.
Chyba tak. Chyba źle to zrobiłem. Zły kod podałem. Ale, uwaga, program partnerski. Proszę, to jest kod. Kopiuj. Wystarczy, że go sobie weźmiecie. Kwarcy min. I teraz wchodzicie do ładuj. I gdzie to było? Gdzie to było? Gdzie to było? Kod promocyjny. I wpisujecie tutaj użyj kodu promocyjnego. Wpisujecie o ten kod. Kwarcy min. Tutaj nie działa, bo to jest na... Przykro nam, ten złoty kod został już użyty maksymalną ilość razy, co? Co? Dobrze. A więc to prawdopodobnie będzie tyle z tej transmisji. I w sumie czekajcie, odpiszę. O! Dobra, to jest wam potrzebne. Błąd transmisja jest za wolna, więc przesyłanie sobie nie jest płynne. Otwórz widget. Rysowanie. Yoga Bella, yoga Bella, bez owocu, sama chemia,